Bierzemy udział w wieczorze panieńskim, podczas którego chyba nie do końca wszystko idzie po myśli. No i tak, takie pierwsze pytanie do pani, czego możemy się spodziewać po tym spektaklu, tak ogólnie rzecz biorąc.
Spektakl Wieczór Panieński Plus jest bardzo życiową, życiową komedią pełną dobrego, błyskotliwego, współczesnego poczucia humoru. Scenariusz napisany przez świetnego autora Marcina Szczygielskiego, który jest znakomitym dziennikarzem, pisarzem, felietonistą, człowiekiem o bardzo błyskotliwym, uroczym poczuciu humoru i no, ogromnym wyczuciu jakby rozmaitych współczesnych sytuacji, w których każdy z nas mógłby się, mógłby się znaleźć.
Mhm.
Ja mam przyjemność grać rolę Ireny, pięćdziesięcioletniej rozwódki, którą przyjaciółki wydają za mąż za milionera i usiłują zorganizować dla niej fantastyczny wieczór panieński. Oczywiście wszystko, co może nie wypalić na tym wieczorze lub potoczyć się dokładnie w odwrotną stronę niż powinno, to właśnie się potoczy.
Mhm.
<laughs> Aczkolwiek wydarzy się tam mnóstwo różnych rzeczy, o których myślę, że, że których, których nikt by się pewnie nie spodziewał.
Mhm. Komedie się wydają takie łatwe i także powiem tak łatwe i przyjemne, ale takie komediowe role to chyba są bardzo wymagające role. I co dla pani było takim największym wyzwaniem, jeżeli chodzi o tworzenie tej roli?
Ja zawsze mam w pamięci y, takie najcenniejsze uwagi, jakich, y, jakie dawali nam, jakich uczyli nas nasi wykładowcy i profesorowie w Akademii Teatralnej, kiedy studiowałam i studiowałam szkołę teatra, wyższą szkołę teatralną i przygotowywałam się do swojego zawodu aktora. Jedną z takich żelaznych zasad grania komedii to jest, że bawić się ma widz, a nie aktor.
Mhm.
I jest zresztą takie powiedzenie, którego często trzymają się aktorzy, że komedia jest to tragedia, która przydarzyła się komuś innemu. Jeżeli, jeżeli aktorzy grając komedię próbują sami się wygłupiać, wydurniać i, i pajacować, no, przekraczają wówczas wszelkie, wszelkie granice dobrego smaku i nie o to chodzi w graniu komedii, bo nie ma, no, naszym zadaniem nie jest robienie jakby parodii samego siebie i e, celem nie jest, żeby aktorzy sami się śmiali z własnych żartów, tylko postacie, które gramy, przeżywają swoje komedie pomyłek i swoje niefortunne sytuacje jak najbardziej poważnie się w to angażując, a bawiąc całą śmiesznością i absurdem sytuacji, bawić się ma widz. A, i to jest zawsze żelazna zasada, o której, o której wszyscy pamiętamy w komedii. I oczywiście losy naszych bohaterów odtwarzamy jak najbardziej, jak najbardziej na poważnie, a to już błyskotliwością autora jest umiejętność takiego napisania dialogów i scenariusza, żeby nasze niezwykle poważne perypetie były niezwykle zabawne dla widzów.
Mhm. Tutaj też myślę, tak mi się wydaje, że tutaj może mieć znaczenie dystans do siebie, a mówię to dlatego, że czytając recenzję o tym spektaklu, wiele osób podkreślało, że no pani Kasia świetna aktorka, no i widać, że ma dystans do siebie. Więc chyba to też jest ważne, jeżeli chodzi o role komediowe, no bo tutaj trzeba wyjść z tej swojej strefy komfortu.
Oczywiście, o, oczywiście, że tak. No, nie ma nic, nie ma nic gorszego niż aktorka grająca postać y, komiczną, która nie ma poczucia humoru na własny temat i boi się być śmieszna.
Mhm.
Ja muszę przyznać, że od, od wielu lat, y, od wielu lat grywam w spektaklach głównie komediowych. Najczęściej są to spektakle Teatru Kapitol, w którym gram w największej ilości przedstawień w czterech różnych spektaklach. Oprócz komediowych spektakli, które gramy z Kapitolem w całej Polsce, również w, w teatrach w innych miastach Polski, nie tylko w Warszawie. E, gram jeszcze w kilku innych produkcjach niezależnych impresariatów i wszystko są to spektakle komediowe. I przyznam, że bardzo dobrze się w tym pogodnym repertuarze czuję. E, miałam zaszczyt i przyjemność grania w kilku poważnych sztukach z, z, z takiego no, jakby poważniejszego i trudniejszego repertuaru, niegdyś jeszcze w, grając w Teatrze Powszechnym w Warszawie. Bardzo miło ten czas wspominam, ale wcale nie żałuję, wcale nie żałuję swojej drogi dzisiaj, że dzisiaj głównie gram role i postaci komediowe, ponieważ ja sama tę materię bardzo lubię. Sprawia mi wielką radość przynoszenie uśmiechu ludziom i, i przynoszenie no, częstokroć odreagowania od codziennych problemów, od rzeczywistości, przynoszenie dobrej rozrywki w dobrym stylu i, i z dobrym poczuciem humoru, w dobrym guście.
Mhm.
A dla aktora zawsze, dla aktora grającego w spektaklu komediowym najwspanialszą nagrodą jest uśmiech i, i serdeczny śmiech widzów. I fakt, że widzowie po spektaklu wychodzą rozluźnieni, roześmiani, żywiołowo komentują i uważają ten wieczór za, za udany i pogodny, bo takie jest nasze zadanie. Choć przyznam, że, że no w wiadomym teraz dla wszystkich bardzo trudnym i smutnym czasie jest to, nasza praca jest pełna ambiwalentnych uczuć, bo jest to nasz zawód i nasza praca.
Mhm.
E, granie spektakli w teatrze, opowiadanie historii fabularnych i nawet napisałam taki post wczoraj na, na moim profilu Instagram i, i Facebook, że zawsze powiadałam, że zawód aktora, zawód artysty, generalnie nie tylko aktorów, tak samo muzyków, artystów, plastyków, jest to zawód na dobre, spokojne i pokojowe czasy.
Kiedy wszyscy mają spokój ducha na to, żeby, żeby czuć stabilizację w swoim życiu, czuć stabilizację również, no, bezpieczeństwo finansowe. I wówczas mamy, mamy ten spokój ducha, że możemy sobie pozwolić na, na, na wysłuchanie pięknego koncertu, czy kupienie biletów do teatru, obejrzenie spektaklu. Ale nie daj Boże, przychodzi wojna, czy, czy, czy choroba, czy klęski żywiołowe, czego mieliśmy przykład w pandemii, gdy wszystkie nasze profesje zostały zamknięte na cztery spusty na w zasadzie półtora roku. Wtedy zrozumiałą rzeczą jest, że ludzie mają inne problemy, oszczędzają każdy grosz, nie wiedząc, co nas może czekać jutro i komu wówczas w głowie pójść, obejrzeć spektakl czy koncert. E, więc zrozumiałym dla nas jest, że, że gra się z zmieszanymi uczuciami, choć z drugiej strony bardzo, bardzo dużo osób pisze do mnie, bardzo dużo naszych widzów pisze do mnie posty po, po spektaklach zagranych przez nas w teatrze, że to właśnie jest ludziom potrzebne w trudnych i smutnych czasach, że każdy potrzebuje chwili odreagowania, oddechu i, i po prostu serdecznego uśmiechu, żeby na moment odpocząć od, od posępnych myśli i że po to, żeby pomagać innym w, w ich troskach i nieszczęściu, tak jak teraz pomagamy rodzinom uciekającym z Ukrainy, też musimy mieć na to siłę i musimy mieć na to pewien hart ducha. I od wielu osób do, otrzymuję mnóstwo maili, postów dziękujących, dziękujących nam za to, że jednak zagraliśmy koncert czy spektakl, że jednak nasza, że jednak publiczność mogła przyjść, spędzić z uśmiechem choćby te dwie godziny czasu, a, a przy okazji spektakli, które w ostatnich dniach gramy, również wspomagamy i uruchamiamy różne kanały zbiórek na, na, na pomoc humanitarną i też staramy się w taki sposób, w jaki możemy pomagać przy okazji naszej pracy i wspomagać fundacje, które są rzetelnymi, uczciwymi fundacjami, no nie pobierającymi chociażby żadnych prowizji z prowadzenia zbiórek na cele humanitarne. W całości sto procent tego, co przekazujemy my, co przekazujemy, co przekażą nasi widzowie, których o to poprosimy, sto procent tego, co, co zostanie przekazane, jest rzeczywiście pożytkowane na, na cele humanitarne i cele pomocy rodzin z Ukrainy. Więc przynajmniej w taki sposób możemy się też swoją pracą przyczynić do tego, o co, o co w tej chwili wszyscy najbardziej się martwią.
Przygotowując się do tej rozmowy, właściwie pomyślałam, no jak tutaj grać w komedię w takich ciężkich czasach, ale to właśnie to chyba, co pani wspomniała, że właśnie chyba chodzi o to, o to naładowanie energii, o ten, tą próbę, ten, ten powód do śmiechu, żeby wywołać. No i wasz spektakl może pomóc w tym oderwaniu chwilowym od rzeczywistości po to, żeby naładować swoje baterie, no i później działać i pomagać.
Yy, Mamy tyle dobrej, dobrej energii od naszych widzów i to bardzo mocno czuje się po każdym spektaklu, kiedy widzowie wstają w momencie, kiedy my zmęczeni po spektaklu, kłaniamy się im, oni wstają naprzeciw nas, nagradzają nas serdecznymi brawami i niejednokrotnie mówimy o tym, że wszyscy teraz powinniśmy w jakikolwiek sposób wspomóc gdzieś kogoś, bo, bo, bo to tyle, co możemy na, na chwilę obecną zrobić. Wszyscy życzymy sobie zdrowia, spokoju i pokoju.
Mhm.
E, widzimy łzy, wzruszenie w, bardzo, w oczach bardzo wielu widzów i, i widzimy naprawdę tę chęć y, takiego jednoczenia się i integrowania w, y, we wspólnej możliwości pomocy tym, którzy tej pomocy w tej chwili potrzebują.
Mhm.
Sami staramy się też, też pomagać i z każdego spektaklu y, swoją część przeznaczać na, na kolejną fundację i kolejny y, wybrany przez nas cel dla konkretnych osób, dla konkretnej fundacji, bądź to medycznej, bądź to pomagającej rodzinom, bądź to wspomagającej fundusze, o których już same akcje humanitarne decydują, na co teraz najbardziej te fundusze będą potrzebne.
Mhm. Mhm. No tak, no, to tak, to jest taka podstawa też, no i taka nowa rola dla, dla artystów.
Ale tak, ale muszę przyznać, że naprawdę w ostatnich dniach y, tak wspaniale widzowie dają wyraz też swojej solidarności i chęci pomocy. Y, są to naprawdę pełniusieńkie sale widzów i widzimy ten moment, kiedy kończy się spektakl i wszyscy wstają. I widać, że pomimo są uśmiechnięci i rozbawieni spektaklem, który obejrzeli, widzimy łzy wzruszenia w oczach ludzi.
Mhm.
My sami mamy taką potrzebę, żeby stanąć na koniec przed widzami i powiedzieć parę słów prywatnie, prywatnie od siebie i, i zadeklarować swoją pomoc i, i zjednoczyć się w tej pomocy z widzami, którzy, którzy przyszli również do teatru. I są to bardzo, bardzo wzruszające momenty, więc cieszę się, że tym razem pojawimy się w Toruniu. Mam nadzieję, że w Toruniu też przyczynimy się do czegoś pozytywnego, oprócz tego, że mam nadzieję, że Państwo z nami po prostu chwilę odpoczną i, i rozchmurzą trochę swoje myśli, to mam nadzieję, że zrobimy jeszcze przy tej okazji coś pomocnego.